Ale o czym ty masz z Jackiem Murańskim gadać, skoro był ostatnio Cage, a ty siedziałeś jak pizda, kiedy Jacek Murański gadał przez trzy, ty, przez trzy minuty?
Sam jesteś kurwa pizda, sam jesteś pizda,
Ale to jest akurat...
Siedziałeś jak pizda, nie wypowiedziałeś ani słowa.
sam jesteś pizda, sam jesteś pizda, kurwa.
Ty jesteś pizdą, ja przynajmniej się w walce nie poddałem.
Sam jesteś pizda. Nie muszę to, nie muszę to gadać oficjalnie przy wszystkich, ale mogę do niego sobie podejść i mogę sobie z nim porozmawiać.
Z kim?
No z Jackiem.
No to co, ale to walka ma się sprzedać medialnie, kurwa, a nie, no ale chuj kogo obchodzi, z kim ty możesz gadać, kurwa.
No co kurwa, nie mogę? No mogę. No ale to co chuja obchodzi, kurwa? Ja mogę do niego normalnie podejść, zagadać z nim, kurwa, i tyle. Mogę z nim...
Ale ty się masz z nim bić, a nie gadać z nim.
No tak, no tak, ale ja nie przychodzę do niego i się prosić o walkę, tylko kurwa zagadać o walce.
No to pierdolisz dziesięć razy już widziałem, jak pierdolisz tym.
No co pierdolisz, kurwa, ale co pierdolisz?
Mm.
No to z nim pogadam, no proste, no.
Ale...
No ale co ty możesz gadać? To fe, Fame M M A ma wyrazić zgodę na taką walkę, a nie ty.
Jeżeli, jeżeli, no to jeżeli Fame M M A wyrazi, no to nie, z mojej strony nie będzie żadnego problemu, ale Jacek ma problem, bo od razu powiedział, że nie chce walki, to się już kurwa nie wpierdalam do niego i nie mówię, nie wyzywam go non stop.
Ale nie wy-, ale chodzi o to, że nie wyrazi. Nie, ze cztery razy gadałeś na ten temat na ostatnim cage'u, kurwa.
Ale dobra, skończ, raz, raz powiedziałem, kurwa, dwa razy mi odpowiedział i było koniec i nie pierdol.
Nie pierdol, bo drążyłeś, nagrywałeś jakieś filmiki, Ratlerek, Murański i tak dalej, kurwa.
Co nie pierdol, kurwa? Dwa razy do niego zagadałem i tyle, kurwa, nie wmawiaj mi, kurwa, tam sobie możesz wmawiać, kurwa.
Pierdoliłeś głupoty.
Pierdolisz to ty.
Dobrze, e, Darek, a dlaczego, jeśli miałeś możliwość i się każdy wypowiedział, nawet Marty Renti coś tam zapyta, o coś zapytała Jacka, ty jednak e, wielokrotnie medialnie gdzieś tam poruszałeś jego temat i mówiłeś, że chciałbyś z nim walczyć, czemu, gdy miałeś możliwość konfrontacji, to właśnie się nie odezwałeś?
No. Ale ja nigdy, ale ja, ja nigdy do niego nie miałem takich jakichś takich, e, takich powodów, jakichś takich personalnych, ani nic
No to po chuj chcesz tą
To po
w tym sensie.
walkę.
Po prostu chciałem z nim za...
co chcesz z nim walczyć?
No mówiłem, kurwa, że jest gościu, jest starszy, jest, nie umie praktycznie, ma słaby rekord, możemy spokojnie zawalczyć, kurwa, choćby nawet rekordy nas zbliżają.
A kogo to interesuje?
Ale we Freak Fightach to bardziej chodzi właśnie o tą medialną otoczkę tych walk.
Wiek, wiek. No też, no wiadomo, no, no ale pff, ja jestem za tym, żeby zawalczyć, no jeżeli no coś by można było, wiadomo, zawsze coś tam spo, po sportowemu zawalczyć, no jeżeli była taka okazja, nie?
Ma, mamy...
Akurat ta walkę to bym widział po sportowemu.
Po sportowemu chciałeś z Jackiem.
Tak. <laughs>
Wiesz, Jacek w swoich walkach podgryzał przeciwników, więc ja nie wiem, jakby wyglądała wasza sportowa walka.
No ja wiem, no ja wiem.